Cześć! Jak dobrze widzicie, przede mną stoi Helios 300. No i prawdę mówiąc, zamiast nagrywać ten materiał, wolałabym sobie zrobić małą przerwę i trochę pograć. Ale dzisiaj zapraszam Was serdecznie na odcinek z serii Jaki laptop do? I dzisiaj skupimy się na laptopie do 6,5 tysiąca złotych i idealnym przykładem takiego laptopa jest Helios 300, który ma GTX 1660 Ti oraz Intel Core i7. Ten sprzęt ma takie parametry, że w sumie sama nie wiem, od czego zacząć. Posiada on wszystko, czego powinniśmy i czego chcemy oczekiwać od laptopa gamingowego, a nawet moim zdaniem pokusiłabym się o stwierdzenie, że ma on jeszcze więcej. Helios 300 występuje w dwóch wersjach, jeśli chodzi o kartę graficzną. Mamy do wyboru GTX albo RTX. Procesor mamy tutaj Intel Core i7 dziewiątej generacji, tak jak już wcześniej wspominałam. A jeśli chodzi o ekran, to mamy tutaj matrycę IPS, 144 Hz częstotliwość odświeżania, no i czas reakcji 3 milisekundy. Obraz jest bardzo czytelny przy zachowaniu równie wysokiej jakości kolorów, co sprawia, że gry są dynamiczne i jeszcze bardziej realistyczne, no i to wszystko zamknięte w 15,6 cala. Jak już wszyscy dobrze wiemy, laptopy Predator wyposażone są w specjalnie zaprojektowaną technologię AeroBlade 3D czwartej generacji. Jest to konstrukcja, która ogranicza maksymalnie hałas, usprawnia przepływ powietrza, no i jak wiemy, przekłada się to doskonale na jeszcze lepszą wydajność. No i zwróćcie uwagę, jak on się pięknie prezentuje. Niestandardowa klawiatura RGB została wyposażona w opracowany krój pisma Predator. Klawisze WSAD są wklęsłe oraz lekko prześwitujące. Mamy też dwa zintegrowane przyciski Turbo oraz Predator Sense. Klawisz Turbo jest odpowiedzialny za szybkie zwiększenie osiągów, natomiast przycisk Predator Sense jest odpowiedzialny za uruchomienie programu o tej samej nazwie. Odpowiada ten program za jakby dowodzenie komputerem. Nagraliśmy już taki jeden filmik o Predator Sense, czy to ma sens. Serdecznie zapraszam Was do obejrzenia filmu, link znajdziecie tutaj w lewym górnym rogu. A teraz przejdźmy do wylotów powietrza. Z tyłu Helios 300 ma wbudowane specjalnie zaprojektowane wyloty powietrza, które odprowadzają ciepłe powietrze, no i przy okazji zapewniają nam atrakcyjny wygląd, jak widać z każdej strony. Jak wiadomo, każdy sprzęt najlepiej testuje się grając w gry, także tym razem sprawdzimy Heliosa grając w Fortnite'a.
Wow, tyle radości! Wow. <gasps> Nie! Jak widzicie, gra chodzi bardzo płynnie i z tego filmu możemy wyciągnąć dwa wnioski. Fortnite bardzo fajnie chodzi na Heliosie 300, no a drugi wniosek to taki, że jeszcze trochę muszę w niego poćwiczyć. Helios 300 totalnie skradł moje serce. Mam nadzieję, że Wam też się bardzo podoba. No i jeśli chodzi o dzisiejszy materiał, no to niestety już wszystko. Napiszcie w komentarzu, jak oceniacie Heliosa 300. Pamiętajcie, żeby zostawiać łapki w górę, subskrybować nasz kanał, no i oczywiście followować nasze social media. Buziaki!